Wszyscy. Dzisiaj będziemy nagrywać, jak rysuję żabkę. Zobaczcie, jak mi wyjdzie. Więc tak. Hie, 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 hie. Zaczynamy od oczka żabki. Tylko musimy równe kółeczko. Tyn, tyn. Tyryry, tyn. Mam nadzieję, że będę miała dużo subskrypcji i lajków i nie wiem czego, ale pójdzie mi bardzo super. I teraz dla was tego rapa robię. <laughs> Dobra, nie no, żartuję. Po prostu chcę, żebym była śmieszna, bo zawsze taka w szkole jestem. Dobra. Pokolorujemy oto oczko jeszcze. Tyn, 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 tyn. Tyn, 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 tyn. Baby, it's getting crazy. Tyn, tyn, tyn. Baby. Kto zna Baby, niech zostawi łapeczki w górę i subskrypcję. Oczywiście nie namawiam, ten kto chce. Pokoloruj się to oczko, bo nie będę czekać godzinkę. Bo wiecie, ten film nie ma... I wszystko poszło na marne.
Co?
Nagrywałam film na YouTube, a ty tu wchodzisz.
Ale przecież podkład dajesz, nie?
Nie.
Czemu?
Nie można film na YouTube poddać podkładu.
Czemu?
I wszystko poszło, bo ja tu muszę